W głównym serwisie informacyjnym dziewiętnasta trzydzieści pokazano planszę z przeprosinami dla premiera Donalda Tuska. Widzowie programu zobaczyli obszerne przeprosiny dla szefa rządu. Krótko mówiąc, T V P przeprasza za materiały emitowane w wiadomościach, które dotyczyły premiera Donalda Tuska, a które pokazywano w okresie rządów poprzedniej władzy. Może bez związku, ale warto jednak wspomnieć fakt, że zgodnie z informacjami uzyskanymi przez Press Service, Telewizja Polska dostała kolejny zastrzyk finansowy trzysta dwadzieścia milionów złotych z funduszy zarezerwowanych na współfinansowanie projektów unijnych. Adrian Borecki.
Tego jeszcze nie było. Telewizja Polska nielegalnie przejęta przez ludzi Donalda Tuska przeprasza Donalda Tuska za prawdziwe informacje, które podała legalna Telewizja Polska. Tak w skrócie można skomentować przeprosiny, które zostały opublikowane po głównym programie tak zwanej <clears throat> czystej wody.
Nielegalnie przejęta T V P ma problemy z widownią. Zarząd nielegalnie przejętej telewizji obawia się o swoją przyszłość. Od dawna już w Warszawie mówiono, że w tym zarządzie powinno dojść do zmian. Akt uniżenia wobec premiera jest z jednej strony hołdem lennym, z drugiej strony taką próbą zabezpieczenia swoich stanowisk tych ludzi, którzy w tej chwili T V P kierują.
Przeprosiny były kuriozalne. Nielegalne T V P przeprasza między innymi za ujęcie, które nie spodobało się obecnemu premierowi, czyli kadr z wizjera kamery. Jest to standardowa przebitka, którą stosują telewizje na całym świecie. Tutaj przykład. Nasze przebitki Mateusza Morawieckiego.
Jest zarazem to wazeliniarstwo, a z drugiej strony wydaje mi się, że jest już pewien plan, pewien program, w jaki sposób budować autorytet Tuska na przyszłoroczne wybory prezydenckie. Prawdopodobnie on tego chce.
Stąd próba wymazania wstydliwych dla Tuska faktów poprzez przeprosiny. Szef P O urażony poczuł się też, kiedy legalna T V P przypominała mu jego politykę resetu z Rosją.
Chcemy dialogu z Rosją, taką, jaką ona jest. Polska, póki jestem premierem polskiego rządu, nie stanie na czele antyrosyjskiej krucjaty. Ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie, nie sypał.
Według Tuska i jego medialnych funkcjonariuszy to insynuowanie, że Tusk popierał politykę Putina w kontekście toczącej się wojny w Ukrainie. Tylko ta polityka kluczowa była do otwarcia wielkiej biznesowej współpracy między Rosją a Niemcami, która dała środki Putinowi na budowę swojej armii, a o tym Tusk chce z pewnością zapomnieć.
Eure Art zu regieren war ein Segen nicht nur für Deutschland, sondern für ganz Europa.
I słynne Für Deutschland.
War ein Segen nicht nur für Deutschland, sondern für ganz Europa.
Takiej uległości polityka, który był premierem wobec innego kraju, Europa, a chyba i świat nie widział.
Für eure östliche
Polityka Merkel von der Leyen nie była i nie jest błogosławieństwem dla Europy, ale za pokazywanie tego przez legalną T V P nielegalni funkcjonariusze z Woronicza też postanowili przeprosić Donalda Tuska. Byłego i obecnego premiera zabolało cytowanie też przez legalną T V P zeznań Marcina W., który mówił o łapówce dla, tu cytat, Tusków.
Marek Falenta twierdził, że jest w stanie to załatwić, tylko potrzeba na to, z tego co pamiętam, sześciuset tysięcy euro, które miało być przekazane, jak to mówił Marek Falenta, dla Tuska w szerokim tego słowa znaczeniu. Bo nie wiem, czy chodziło o partię, czy o samego Donalda Tuska, czy o rząd w znaczeniu wówczas rządzących Polską. W każdym razie pieniądze te odbierał od nas Michał Tusk, syn byłego premiera. To miała być łapówka za zgodę na zawarcie kontraktu między spółką Ciech a składami węgla kropka P L i M M Group.
Kuriozalne jest przepraszanie za informacje, które podawaliśmy na antenie Telewizji Polskiej o rzekomej łapówce dla syna Donalda Tuska. No ja przypomnę, że to nie były informacje dziennikarzy T V P, tylko były to cytowane zeznania jednego ze świadków, który zeznając pod przysięgą powiedział, że wręczył łapówkę synowi premiera, a sam Donald Tusk mówił o tym, że to jest bardzo wiarygodny świadek i chciał powołania komisji śledczej na podstawie jego zeznań.
O wiarygodności obecnej, nielegalnie przejętej T V P nawet nie ma co mówić. Coraz bardziej widać, że jest to po prostu telewizja P O. Po wczorajszych żenujących przeprosinach padają też pytania o niegospodarność. Wyemitowane one zostały po programie w momencie jednych z najdroższych reklam. Zatem T V P opłacana przez wszystkich Polaków zamiast zarobić na reklamie, wolała przepraszać premiera. Tych przeprosin T V P nie musiała emitować, bo żadnego wyroku sądu nie było. No ale była wola premiera rządu, który w ostatnich dniach przelać miał ponad trzysta milionów złotych na T V P, a nie na onkologię dziecięcą.